Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj będzie znowu w innej formie, bo niestety, ale nasz program nie chce ze mną współpracować. Nie wiem, o co chodzi. Dopóki nie rozpocznę transmisji online, wszystko działa, wszystko pokazuje, że jest w porządku. Jak zaczynam, wszystko się zacina, dzieją się różne dziwne rzeczy. Nie wiem, czy to mój telefon, czy o co chodzi. Dokształcę się. Spróbuję ten problem rozwiązać razem z Krzysiem, ale dzisiaj, żeby nie pozostać bez myśli na ten dzień, bez tego TDO porannego, nagrywam filmik, chociaż w takiej formie, żeby zostawić to, co mam w sercu. I to jest taka myśl, która jest we mnie od paru dni i mocno po mnie krąży, gdzieś moje myśli faktycznie zawracają ciągle do tego. A mianowicie chodzi mi o to, nie wiem jak wy, ale ja wcześniej myśląc sobie o tym, że kocham Boga, że chcę żyć Jego drogami, chcę być taka jak On, to bardziej postrzegałam to w takich kategoriach tego, jaką jestem osobą, jaką osobą chcę się stawać, jak chcę traktować siebie, jak chcę traktować innych, jakich wyborów chcę w życiu dokonywać, po prostu jaką chcę być osobą, kobietą. I ta myśl, która mocno właśnie drąży moje serce, to jest taka, że oczywiście tu się jakby w tej kwestii nic nie zmienia, bo ja nadal chcę każdego dnia myśleć o tym, co mogę zmienić, czego mogę się nauczyć, jak jeszcze, w jakich aspektach danego dnia, w danych sytuacjach mogę stawać się bardziej taka jak Jezus. Ale, <laughs> i to jest dla mnie absolutne jakieś odkrycie, nie wiem jak wy, jakby co w was jest a propos tego tematu, ale zobaczcie, że gdy my czytamy Ewangelię któregokolwiek z apostołów, tak, no to powiedziałabym, że chyba większość tego, co oni opisują, to są cuda, których Jezus dokonywał. Cuda uzdrowienia, wskrzeszania, no przeróżne, tak, głuchoniemego, ślepego, z różnych chorób, uwalniania od złych duchów. No mnóstwo tych historii, na pewno każdy z nas wszystkie je bardzo dobrze zna i jest w stanie opisać, bo wielokrotnie o nich słyszymy i czytamy je. Ale właśnie to mnie tak uderzyło, że ja jako chrześcijanka chcę i bardzo jakby chcę tą myśl w sobie nadal pielęgnować i uczyć się żyć w ten sposób, że być na tyle też jakby taka pewna tej obecności Jezusa, który jest, On mówi jakby w Piśmie Świętym tyle razy o tym, że On jest zawsze przy nas, tak? Że jest zawsze ze mną, że jest zawsze też we mnie, bo jestem świątynią Jego Ducha.
I chcę, i takie mam sobie postanowienie, taką myśl, takie ogromne pragnienie, taki ogień wręcz w sobie, że chcę, żeby moje życie toczyło się jakby równocześnie dwoma takimi torami. Czyli nie tylko to, że chcę uczyć się kochać jak On, że chcę być miłosierna, chcę przebaczać, chcę traktować ludzi właśnie z taką miłością, ze zrozumieniem, podchodzić do każdego indywidualnie, mieć dla każdego czas, patrzeć Jego oczami na każdego człowieka. Ale chcę, żeby w moim życiu też właśnie był ten drugi tor, żeby on się gdzieś mi nie gubił, bo absolutnie, <laughs> absolutnie myślę, że do tej pory jego po prostu w moim życiu gdzieś nie było. Ja się nad tym nawet nie zastanawiałam. Ale ten właśnie taki tor tego, że tak jak Jezus mówi w Ewangelii, czy jeżeli uwierzymy Słowu, to że te wszystkie znaki, które On też czynił żyjąc na ziemi, że one nam będą towarzyszyć, że w naszym cieniu będą uzdrawiani chorzy, tak jak w cieniu świętego Piotra, że będziemy szli, że ludzie będą wskrzeszani nawet. Oczywiście to wszystko nie naszą mocą i tu absolutnie mam tego świadomość, ale mocą tego, że właśnie, że ja rozpoznaję tą obecność Jego wokół mnie, że rozpoznaję Jego obecność w moim sercu i że to wystarcza, bo to On czyni te wszystkie cuda, ale że chcę być też właśnie taka otwarta na to wszystko, co naturalne, co takie jest człowiecze, że chcę kształtować, budować swój charakter, ale też, że chcę być absolutnie otwarta i chcę, żeby ta sfera w moim życiu po prostu zaczęła istnieć, że będą dziać się też takie rzeczy ponadnaturalne, Jego mocą, bo On jest Bogiem cudów. I mówiąc też o tym, właśnie o tych myślach, o tym, co jest w moim sercu, bardzo mocno gra mi też taka pieśń, którą usłyszałam parę dni temu. To nie jest jakaś nowa pieśń, bo ona chyba tam z 7 lat temu powstała, ale jest absolutnie cudowna i nie mogę przestać jej słuchać i ciągle po prostu budzę się, słyszę tą melodię, słyszę te słowa, zasypiam, też dokładnie z tym samym. I wierzę, że Bóg jakby chce właśnie też mnie zapraszać i prowadzić taką stronę. Nie będę czytać Wam całego tekstu, później może poproszę Zuzię, to wrzucimy tą pieśń po angielsku i gdzieś tam może też jakieś tłumaczenie polskie, ale takich parę wersów. Ta pieśń zaczyna się w ten sposób, że ten, który przywrócił wzrok ślepemu, porusza się jakby przede mną.
Porusza się tutaj, jakby ja mogę na niego patrzeć. Ten, który sprawił, że głuchy zaczął słyszeć, on ucisza wszystkie obawy, strachy we mnie. I refren tej pieśni to jest, że ja wierzę Tobie, ja wierzę Tobie, bo Ty jesteś Bogiem cudów. I ja czuję się absolutnie zachęcona, poruszona, zainspirowana do tego, że właśnie w taki sposób chcę żyć, że chcę, żeby moje życie było cudowne, bo Bóg, któremu ja wierzę, jest Bogiem cudów. I On uczynił ten cud. Jeżeli tutaj jesteś i słuchasz tego, to na pewno uczynił ten cud dla ciebie, że ciebie odnalazł, że wylał swoją miłość, swoją łaskę na ciebie, bo inaczej nie byłoby cię tutaj dzisiaj. Nie słuchałbyś tego. Więc jest Bogiem cudów, tak? I to życie jest cudowne w ten sposób, ale ja chcę więcej. Chcę, żeby w moim życiu działo się wszystko to, co tu cudowne, to, co towarzyszyło Jezusowi, kiedy On chodził po ziemi. Chcę w taki sposób żyć, żeby ta obecność Jezusa w moim sercu tak się poszerzała, tak niosła to Jego królestwo, by ludzie przy mnie wstawali do życia, by byli uzdrawiani Jego mocą, Jego łaską, bo taki jest nasz Bóg, tak? On chce, by nasze życie było szczęśliwe, by było dobre, by nie było w nim chorób, by to niebo, to Jego królestwo na ziemi objawiało się już dzisiaj. Nie mogę tu z Wami podyskutować na żywo niestety przez te wszystkie problemy techniczne, ale to nic. Ale wierzę, że chcemy tak żyć, że to nie jest tylko moje pragnienie, ale że takie pragnienie jest też w Waszych sercach, że chcecie, by Jego królestwo poszerzało się na ziemi, że chcecie być takimi ludźmi, którzy będą nieść Jego uzdrowienie, uwolnienie, to wszystko, co wiąże się z tym, że Bóg przychodzi do życia. I na koniec chcę się pomodlić razem z Wami i chcę zacząć od tego tą modlitwę, że Bóg jest. Chcę Ci mówić, Jezu, że ja rozpoznaję Twoją obecność, że Ty jesteś teraz tu obecny ze mną w tym pokoju, że jesteś z każdym z nas, gdziekolwiek teraz jesteśmy, czy w domu, czy w pracy, czy w jakichkolwiek innych obowiązkach, ale też, że jesteś w naszym sercu, że Ty powiedziałeś, że nasze ciała są świątynią Twojego ducha. I honorujemy, Jezu, Twoją obecność w każdym miejscu, w którym jesteśmy. Honorujemy Twoją obecność w naszych sercach.
I chcę Ci mówić tak. Chcę Ci mówić, że chcę, żeby moje życie było cudowne, bo Ty jesteś Bogiem cudów. I chcę nad każdym z nas to ogłaszać, że ta sfera ponadnaturalna jest czymś naturalnym dla ludzi, którzy żyją blisko Ciebie. Chcę wołać o to, byś swoim duchem rozpalał nasze serca, byśmy chcieli więcej, byśmy nie zatrzymywali naszego wzroku tylko na tym, co przyziemne, na tym, co jest naszym problemem, strapieniem, trudnością, nieumiejętnością, tym wszystkim, co spędza nam często sen z powiek, ale by ten Twój duch pomagał nam kierować wzrok na Jezusa, na tą rzeczywistość, którą On niesie ze sobą, na rzeczywistość uzdrowienia, uwolnienia, wskrzeszania zmarłych, powstawania do życia, tego wszystkiego, co jest absolutnie cudowne i możliwe tylko w Bogu, tylko Jego mocą. Dziękuję Ci, że wlewasz takie pragnienie w nasze serca, że wlewasz takie pragnienie w moje serce, że chcesz poszerzać nasze życie, chcesz, by nasze życie było cudowne, by nasze życie było niesieniem Twojej obecności. Dziękuję Ci, Jezu. Dziękuję Ci, Jezu, za to wszystko, co czynisz, za te wszystkie kroki, za te wszystkie etapy, sezony, które masz przed nami, które masz jeszcze dla nas. Błogosławimy Cię. Życzę Wam pięknego dnia, chociaż pogoda na zewnątrz nie jest moją ulubioną, ale to nic. <laughs> Bóg jest, tym chcę się cieszyć, na tym chcę się skupiać. Błogosławię Wam wszystkim też na ten dzień. Macham do Was, ściskam. Miejcie się dobrze, pa pa.